Dzień dobry, zapraszam do środka. Dzień dobry. Zaraz pokażę, co jest do zrobienia. Proszę tam sobie wejść. Dobrze, no to słucham, co pan sobie wymyślił w tej nowej łazience, jak to ma wyglądać. Spokojnie, proszę się nie bać, nie przewiduję wielkiego remontu. Na początek zrywamy wszystko ze ścian, czyli płyteczki, stare płyty G K i tak dalej. Robimy nową instalację. No wie pan, jak już mamy nową instalację, no to delikatne przemeblowanie, czyli tą kabinę chciałbym w tym miejscu, ubikację. Jednak po czasie wolałbym mieć pod oknem umywalkę. Znowu przeniesiemy tam, gdzie była ubikacja. Wie pan, wtedy powstanie taka bardzo ładna wodna strefa. Yy, wie pan, to ja to może na bieżąco będę liczył, tak żeby plus minus było od razu wiadomo, jakimi kosztami będziemy operować, dobrze? Oczywiście, jak najbardziej to rozumiem. Tak jak mówiłem, jedziemy minimalistycznie, dlatego na ścianach widziałbym płyteczki sto dwadzieścia na dwieście sześćdziesiąt i tutaj delikatna prośba do pana fachowca, aby, wie pan, użylenie między płytkami przechodziło płynnie. To doda takiego subtelnego uroku. Na podłodze już dla pana komfortu mniejsze płytki, sto dwadzieścia na sto dwadzieścia. Wie pan, mam nadzieję, że to, że idę panu na rękę z tym rozmiarem, doceni pan wycenię. No, no, doceniam. Doceniam jak najbardziej. Kran w prysznicu chciałbym, żeby był zmieniony na podtynkowy, ale zaznaczam, że chciałbym go w dwóch sztukach. Ale chwila, chwila, jak dwa krany w prysznicu? W jednym prysznicu dwa krany? Proszę wybaczyć, ale moja żona nie została obdarzona wzrostem, dlatego chciałbym, żeby również i ona miała komfort korzystania z prysznica. A co z oświetleniem? Jaka jest wizja na sufit, na oświetlenie? Wie pan, tutaj marzy mi się taki ogromny plafon, a dookoła niego taki, wie pan, pasek LEDowy, tak bezpośrednio przy płyteczkach. Oczywiście ten sufit delikatnie obniżony, żeby ten pasek był schowany. Wie pan, taki, żeby jak sąsiad przez okno popatrzy, żeby naprawdę zabolała go. Tak jak mówiłem, nie ma tutaj nic skomplikowanego. W wielu aspektach zresztą idę panu na rękę. Zresztą co to jest? Położyć raz, dwa, trzy, no osiem płyteczek dla takiego fachowca jak pan. Parę dni roboty. Mam nadzieję, że uwzględni pan to wszystko w wycenie, no ale liczę, że w tych pięciu tysiącach to się spokojnie zmieścimy. Tak, jasne. Jak pan sobie jeszcze dwójkę przed tą piątką postawi, kurde. No ale wam to się już chyba w dupach poprzewracało.